Cześć, witajcie. Pamiętacie, jak mówiłem Wam, że będziemy wspólnie ćwiczyć? Ostatnio dostaliście ode mnie materiał, gdzie e, nauczyliście się, mam nadzieję, jak sprawdzić stan mięśni brzucha, mięśni pleców u Waszych dzieci. E, dzisiaj pokażę Wam trzy ćwiczonka, bardzo proste, które możecie wykonać z dziećmi w domu. Oczywiście to nie są takie ćwiczenia, wiecie, jak kiedy mówimy do dziecka, chodź, będziemy ćwiczyć mięśnie brzucha, bo trzeba, ble, ble, ble i tak dalej. Absolutnie nie. Pamiętajcie, że dziecko się rozwija w zabawie i to ma być zabawa. Wy macie ćwiczyć przez zabawę, ok? I wcale nie potrzebujecie żadnych super ekstra gadżetów, super ekstra zabawek, które kosztują miliardy złotych. To Wam jest niepotrzebne. Zobaczycie, jak będziemy pokazywać te wszystkie zadania, wszystkie zabawy, wszystkie ćwiczenia, zobaczycie, że tak naprawdę bardzo tanim kosztem możecie zrobić bardzo mega fajne zabawki. A żeby udowodnić, że tak może być, dzisiaj przygotowałem dla Was trzy zadanka, trzy ćwiczonka na mięśnie brzucha. Do tych ćwiczonek użyjemy fajnych gadżetów typu papiloty, spinacze do bielizny, rzepy, a do rzepów potrzebujemy takich stworków, to są pompony razem z drucikiem i z tyłu mamy rzepa. Ok, oczka są przyklejane. Mamy yy, kostki do lodu, które kupicie za całe trzy albo pięć złotych i nożyczki do ogórków. Możecie użyć takich na przykład yy, nożyczek do sałatki, nie gdzie z jednej strony jest łyżka, z drugiej widelec i też można nimi, nimi chwytać. To zaczynamy, bawimy się, ok? Mięśnie brzucha będzie ćwiczyć w tej pozycji, w której je sprawdzaliście. Kiedy dziecko leży na plecach, ma podniesione nogi do góry i głowę do góry, ok? Pokazuję. Zaczniemy sobie od y, papilotów. Wkładamy dziecku papiloty między palce u stopy. Powiedzmy jeden włożymy tutaj. Oczywiście możecie ich włożyć dwa, trzy, pięć, ile Wam tam się zechce. Jeden spinacz w jednym ręku, drugi spinacz w drugim ręku. Kładziemy się na pleckach. Głowa jest w górze, nogi są przy brzuchu. Lewą ręką wyciągamy kwiatka z prawej nogi, prawą ręką kwiatka z lewej strony. Odkładamy i znowu z prawej nogi i z lewej nogi. Ok? Proste zadanko, a mięśnie brzucha super, sobie super popracowały. Były cały czas napięte i cały czas wszystko mi fajnie pracowało. Oczywiście jak dziecku będzie ciężko, to po wyciągnięciu kwiatka z lewej, z prawej nogi, tego papilota, może się położyć, chwilę odpocząć i znowu kontynuujemy zadanie. Drugie ćwiczonko, które możecie wykonać, <clears throat> kostki lodu i nożyczki. Kładziemy sobie kostki lodu po lewej i prawej stronie dziecka, albo po jednej stronie, jak Wam wygodniej.
Troszkę to przesunę. Ok. Mam pufę zamiast rodzica. Jak, jak nie mam rodzica, mogę użyć pufy. Jak, mam, jak nie mam pufy, mogę użyć rodzica. Żartuję. Kładziemy sobie dziecko na pleckach. Nożyczkami łapiemy kostkę i oddajemy rodzicowi albo kładziemy na pufie. Pyk, pyk, pyk i pyk. Ok. Drugie zadanko. Mięśnie brzucha fajnie popracowały. Trzecie zadanko, do którego użyjemy tych oto rzepów za całe trzy złote. Metr rzepa. Rzepy sobie przyklejam dziecku na, na nogę. Na jedną i na drugą. Ok? Kładziemy się znowu na pleckach i dajemy dziecku zwierzątka, czy tam stworki. Nogi są w górze. Zadaniem dziecka jest przypięcie stworka do rzepa. Pyk. Raz jedną, a raz drugą. Siup i siup. Stworki przypięte, brzuch popracował. Słuchajcie, w ten sposób bawcie się z dzieckiem. Przez trzy proste ćwiczonka, które trwały kilka sekund tak naprawdę, podstymulowaliście bardzo mięśnie brzucha. Ja naprawdę czuję, że ten brzuch się napiął, jest fajnie. Yy, następnym razem będziemy się uczyć dalej. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście łapka w górę, nie zapominajcie. Przede wszystkim subskrybujcie kanał, żeby Was nie ominęły nowe materiały. Zależy mi na tym, żebyśmy wspólnie przeszli przez bardzo, bardzo wiele ćwiczeń, które dadzą Wam warsztat do tego, żeby pracować z Waszym dzieckiem w domu. Trzymajcie się ciepło. Cześć!